Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku programu Gra się. Tradycyjnie przygotowaliśmy porcję newsów, zapowiedzi, a także recenzje i kącik retro. Zaczynamy.
I thought I told you kids to check everything.
Look, it's not that big of a deal, okay? We'll just spend one more night here.
No! No! Just stop. Let me think. Okay.
Pamiętacie horror Until Dawn?
Make sure that everybody is inside the lodge for tonight.
Tytuł w podobnej konwencji zmierza na nasze sprzęty.
Lock the doors. No one in, no one out.
The Quarry zadebiutuje w czerwcu.
You know what got it. I'll be back first thing in the morning and we'll get you out on the road.
Gra ma zachwycać oprawą, w szczególności animacją twarzy. Rozgrywka ma być nieliniowa, czyli uzależniona od wyboru gracza. Wiadomo jednak, że w takich grach najbardziej liczy się klimat.
Like when people
A żeby się o tym przekonać, czy twórcy zadbają i o ten aspekt, będziemy musieli poczekać do premiery.
You got anything better? I mean, like zombies, aliens, time-hopping Draculas?
Uh, Ryan?
Hey!
Run!
We ain't playing games no more, little girl.
There's some, there's something coming!
One, two, Lost, Max, we're lost.
Ah! Silence!
Three!
Terrified kids are bad for business.
You have to cut it off! Cut it off! Cut it off!
Anyway, maybe just ease up on the ghost stories.
Sorry.
Just stick to Kumbaya next time, okay?
What's that?
You guys don't do Kumbaya anymore?
上川村の者どもでございます。
奴の手下どもはすでに川を渡っておる。一刻の猶予もないぞ。森光殿。
Szykuje nam się kolejna świetna gra od polskiego studia. Tym razem Flying Wild Hog przygotowuje propozycję w klimacie Japonii i samurajów. Tytuł Trek to Yomi zadebiutuje piątego maja na wszystkich systemach. Na opublikowanym gameplayu gra zaskakuje przede wszystkim czarno-białą oprawą. Czuć dobry klimat i widać znakomitą grafikę. Można zauważyć także statyczną kamerę ukazującą grę z wielu perspektyw. Bardzo intrygująca zapowiedź.
この犬が貫き心の像がもう一つあったか。
Teraz elektryzująca wiadomość dla starszych graczy, dla których kultową grą była Monkey Island. W latach dziewięćdziesiątych ta gra rozpalała do czerwoności rzesze graczy. Jeszcze w tym roku na światło dzienne wyjdzie tytuł Return to Monkey Island. Będzie to zupełnie nowa odsłona gry. Szczegółów na razie brak, ale filmik zapowiadający na pewno robi wrażenie. Starszym graczom na pewno serce zabiło mocniej.
Ron Gilbert told me he'd never make another Monkey Island unless...
Tymczasem za produkcję gier wziął się Instytut Pamięci Narodowej. W ten sposób państwowa instytucja chce szerzyć na świecie historię Polski. Powstaje właśnie gra zatytułowana Gra Szyfrów. Ma ona przedstawiać przebieg wojny polsko-bolszewickiej oraz wpływ polskiej kryptografii na jej zwycięski finał. Produkcja ma wiernie odwzorowywać historyczne fakty. Co ciekawe, tytuł będzie udostępniony za darmo na Steamie oraz na urządzenia mobilne. Na konsolę nowej generacji w dostosowanej oprawie powraca SnowRunner. Pod koniec maja pojawi się specjalny patch, który uruchomi możliwości PlayStation pięć oraz nowych Xboxów. Będziemy mieć więc stałe sześćdziesiąt klatek i rozdzielczość cztery K.
Zyska otoczenie i sam wygląd aut. Gra będzie także obsługiwała funkcję crossplay, czyli w rozgrywce online będą mogli rywalizować ze sobą posiadacze różnych sprzętów do grania.
Prepare to be destroyed.
I imagine they'll be taking her to their ship.
Saga Gwiezdnych Wojen jest wielkim biznesem, którego ważną częścią są gry. W połączeniu z LEGO może zwiastować to wielki sukces. Czy jednak poszedł on w parze z jakością? Sprawdźmy w naszej recenzji. Z pewnością to najbardziej spektakularna gra ze świata Gwiezdnych Wojen i LEGO. Widać jej rozbudowanie i prawdziwy rozmach. Ma to swoje przełożenie na czas gry. Łącznie saga Skywalkerów przedstawia dziewięć osobnych historii znanych z filmowej sagi. Produkcja zyskała nowy silnik graficzny. Naszych bohaterów możemy ulepszać, a jakże za pomocą klocków. Cieszy z pewnością system walki mieczem świetlnym. Mimo że tytuł przeznaczony jest oczywiście do młodszej publiczności, to wydaje się, że poziom trudności wobec poprzednich gier LEGO został nieco zwiększony. Zagadki naprzemiennie pojawiają się z walką, co urozmaica rozgrywkę. Na pewno gra aż kipi od humoru, grafika zachwyca. To na pewno najlepsza odsłona serii LEGO. Animacja, efekty, kolory, wszystko może budzić bardzo pozytywne wrażenia. Podsumowując, dostajemy świetnie dopracowany produkt, który może cieszyć całą rodzinę. Nic, tylko chwytać zapady i grać. Dzisiaj będzie o przyszłości w przeszłości. Wrócimy do lat dziewięćdziesiątych, czyli do pierwszego PlayStation, ale pomówimy o serii, która dzieje się w dalekiej przyszłości. Mowa o Wipeout, czyli futurystycznej wyścigówce, która była ewenementem wykraczającym nawet poza świat gier. To między innymi dzięki tej grze w Polsce stało się popularnych kilka zespołów muzycznych.
Seria miała bowiem zawsze znakomitą ścieżkę dźwiękową, ale po kolei. Pierwszy Wipeout był gotowy wraz z premierą PlayStation jeden. Był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Był to pokaz grafiki trzy D i jak na tamte czasy tytuł prezentował się świetnie. Pojazdy biorące udział w wyścigach unosiły się lekko nad ziemią. Tory były świetnie zaprojektowane, dynamika się zgadzała, a ponadto z głośników telewizora leciały takie zespoły jak Leftfield czy Orbital. Producentem gry było studio z Liverpoolu Psygnosis. Gra była niesamowicie grywalna, ciężko było odciągnąć się od telewizora. Trzeba było bowiem do perfekcji opanować dany wyścig, aby wyśrubować rekord do setnej sekundy. Pierwsza część została przygotowana po czasie jeszcze na Sega Saturn i komputer. Rok później ukazała się część druga, jeszcze lepsza pod każdym względem. W Europie nosiła tytuł Wipeout dwa tysiące dziewięćdziesiąt siedem, a w Stanach Zjednoczonych Wipeout X L. Ponownie grę przekonwertowano na Sega Saturn, komputer, a także na Maca i Amigę. Gra była jeszcze większym hitem, a muzyka z tej gry jest dziś klasykiem. Do dzisiaj większość graczy uważa tę część za najlepszą w serii. Co ciekawe, dwa lata później ukazała się specjalna część gry przygotowana tylko pod Nintendo sześćdziesiąt cztery. Od tamtego czasu jednak każdy kolejny Wipeout ukazywał się tylko na systemy Sony. Wszystko dlatego, że studio producenckie zostało kupione właśnie przez Sony. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku wyszła zatem trzecia część Wipeout jeszcze na P S jeden. Dwa lata później, czyli już w dwudziestym pierwszym wieku, gra z podtytułem Fusion pojawiła się na P S dwa. Nie był to jednak taki sukces jak poprzedniczki. Lepiej odebrana została część Pure, która była tytułem startowym dla kieszonkowej konsoli P S P. Gra nadawała się do takiego systemu idealnie. Gracze bardzo polubili tę część. Jej następcą na P S P został Pulse, który później ukazał się także na PlayStation dwa. W późniejszym czasie dwie wersje z P S P ukazały się w zbiorczym tytule jako Wipeout H D na PlayStation trzy. Następcą P S P była P S Vita, na którą ukazała się odsłona Wipeout dwa tysiące czterdzieści osiem. Znów została pokazana moc nowego sprzętu. Ogólnie jednak gra nie zyskała popularności, podobnie zresztą jak cały system Vita.
Ostatnią odsłoną serii była Omega Collection, czyli zbiór złożony z Wipeout H D z dodatkiem Fury i Wipeout dwa tysiące czterdzieści osiem. Gra wylądowała na P S cztery i względem oryginałów podkręcono grafikę i płynność. Wydaje się na dzisiaj, że seria jest zamknięta, podobnie zresztą jak studio, które ją tworzyło. Czy jednak się odrodzi może w innych deweloperskich rękach? Tego nie wiemy, ale zobaczymy. Na pewno warto by było. I to już tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.